Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku informacyjnym na moim kanale YouTube Mistrzuniu Ziomek Milan. Witam, witam, witam i zapraszam na kolejne informacje, jakie się pojawią dzisiaj na moim kanale, a mianowicie, proszę Państwa, w ostatnim czasie zakończyliśmy sobie serię z vloga motocyklowego sezon 2024. Tak jest, proszę Państwa, kolejny tutaj sezon został zaliczony przeze mnie i moim Peugeotem. Jak widzicie, troszkę nagrywam ten film w innej formie, tak na odmianę po prostu wprowadzam takie urozmaicenie w ten materiał, a dlatego, że po prostu sobie wziąłem drugi telefon i z drugiego telefonu Wam pokazuję playlistę właśnie tego vloga motocyklowego sezonu 2024. No i jak widzicie tutaj dokładnie w tym miejscu mamy 14 filmów w playliście. Nie jest to dużo, nie jest też to mało, aczkolwiek jeżeli mam być z Wami szczery, moje poprzednie serie z poprzednich sezonów typu 2022 czy 2021 było o stokroć więcej tych materiałów, bo czasami nawet dochodziło do 100. No w sezonie 2024 nagrałem tylko 14 filmów, dlatego że powiem Wam, że nie nagrywam już tak dużo filmów z tej serii, dlatego że już wiele razy Wam o tym pisałem w opisach pod tymi filmami, czy wypowiadałem się właśnie w takich filmikach informacyjnych jak ten, że po prostu te filmy się za bardzo niczym nie różnią od poprzednich sezonów, bo zazwyczaj wybierałem dla Was taką w sumie podobną trasę i te filmy wyglądały na zasadzie kopiuj wklej. Dlatego postanowiłem, że w roku 2024 będzie też mniej filmów z takiej serii, a po drugie też, jeżeli mam być z Wami szczery, nie jeżdżę jakoś specjalnie dużo teraz tym Peugeotem, bo po prostu też nie mam czasu, czasami też również chęci, tak? No i co? Wracając do tematu, 14 filmów, jak widzicie tutaj te filmy są posegregowane od pierwszego do ostatniego, no to w tym wypadku od 1 do 14 i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie zachęcam Was, żebyście sobie obejrzeli te materiały niektóre, bo były czasami śmieszne sytuacje. Też tutaj jeździłem z moją kobitką, kto oglądał, to na pewno widział. Ona się woziła Hondą CBF 500, tak zwanie, a ja moim legendarnym Peugeotem SpeedFight 4 Matte Grey edycja limitowana z 2020 roku. Tak jest, proszę Państwa. Także kończąc powoli ten materiał, serię z vloga motocyklowego sezonu 2024 uważam za zakończoną i było tutaj w playliście 14 filmów. Co odnośnie kolejnego vloga w przyszłym roku 2025 zobaczymy. Jeżeli się pojawi, oczywiście zrobię dla Was kolejny filmik informacyjny, że się seria zaczyna już niebawem i tak dalej, i tak dalej. Odbędziemy tutaj po prostu standardowe procedury. Proszę Państwa, to by było tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka pod tym filmem, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan, dlatego że ten kanał naprawdę w ostatnim czasie fantastycznie się rozwija. Jest dużo wyświetleń, jest dużo lajków oraz codziennie przybywa po kilka, kilkanaście nawet subskrypcji, z czego naprawdę Wam bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze z takich w sumie ciekawostek mogę napomnieć do tego filmu ostatnią, że w sumie też w przyszłym roku, czyli w roku 2025 prawdopodobnie będę musiał kupić też nowy akumulator do tego Peugeota, dlatego że od nowości nie wymieniałem, a już powiem Wam szczerze, że w tym roku miałem trochę problemy, bo w momencie jak chciałem dla Was właśnie jechać w plener, nagrywać filmy, nie kręcił mi akumulator i musiałem tak zwanie go na kopa go odpalać. Kręcił super, znaczy kręcił, na kopa odpalił fajnie, z kręceniem troszkę ciężko już było, słaby ten akumulator był. No ale jeszcze objeździłem ten sezon, no i myślę, że już w przyszłym roku będę musiał kupić niestety nowy. To jest po prostu taka ciekawostka, nic związana w sumie z tym filmem. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i do zobaczenia w przyszłym roku. Zobaczymy, czy seria będzie, czy nie, bo też jeszcze w sumie taką jedną ciekawostkę wkręcę Wam w ten film. Na przykład sezon 2023, czyli rok temu, serii nie było na moim kanale. Tak jest, była przerwa. No i znowu wróciła ona w 2024 roku. Co będzie w 2025 roku? Nie wiem. Po prostu jak coś będę Was informował na pewno w filmie, czy się odbędzie, czy nie. Tymczasem jeszcze raz żegnam i pozdrawiam. Cześć!